No dzień dobry, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, Michał z tej strony. Wbijamy na giełdę Bybit, bo mamy tutaj dwie opcje. Najpierw zaczniemy od tej lekko odroczonej w czasie, bo będziemy mieć tutaj ByVotes, czyli głosowanie na tokeny, które zostaną listowane na spocie. Mamy tutaj trzy tokeny i głosowanie odbędzie się w czwartek. Mamy trzy tokeny: Banana, Mubi i Root. Jeśli chodzi o to, jak zdobyć takie głosy, to musimy posiadać jakieś stablecoiny na naszym koncie Bybit. I mamy tak, Banana Gun. Jest to taki bot tradingowy, który działa na Ethereum i na Solanie. Później mamy Root, jest to blockchain Proof of Stake, który daje nam możliwość budowania cross-chainowych, zdecentralizowanych aplikacji. Jest to blockchain modularny i interoperacyjny, także coś fajnego. I później Multibit. Jest to pierwszy bridge, jeśli chodzi o B R C dwadzieścia i E V M. Przetransferowali już czterysta milionów dolarów. Całkiem ciekawe. Jednak tutaj pojawia się problem, bo żeby zdobyć takie głosy, trzeba mieć właśnie te stablecoiny na naszych kontach. I w tym momencie są podliczane tylko fundusze z konta spot, funding i derywatywy, czyli dźwignia. Nie jest podliczane konto Earn. I tutaj pojawiają się problemy, zaraz Wam pokażę dlaczego. Ze względu na to, że ostatnio mieliśmy kilka launch pooli i teraz właśnie jest dostępny kolejny. Tutaj musimy wejść. Launch pool. Mamy token Mavia. Generalnie gratuluję wszystkim, którzy otrzymali airdrop, o którym informowałem kilka dni na swoim kanale. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, serdecznie zapraszam. Więc mamy tutaj pół miliona tokenów Mavia. Możemy stakeować zarówno je, jak i U S D T. E, co do A P R, tutaj jest dwieście procent na U S D T i trzysta procent na Mavia. Ja akurat będę stakeował moje U S D T, których nie zostało mi już zbyt wiele, bo zapakowałem się w Zeta. Więc wchodzę tutaj, potwierdzam, daję stake now. I teraz wszystkie moje U S D T są właśnie w tych launch poolach, więc chyba nie dostanę żadnych głosów, na to wygląda. Jeśli chodzi o launch pool Zeta, tutaj A P R jest lekko niższe, no ponieważ już ludzie zdeponowali środki, a wiadomo, im więcej tych środków jest zdeponowane, tym trzeba się dzielić tokenami właśnie z pozostałymi uczestnikami, więc tak to wygląda. Na Mavia jest to teraz całkiem sympatycznie, bo dopiero co odpalili ten launchpad. W tym momencie Zeta ma lekką korektę, tak jak przewidywałem, lepiej jest pozbywać się tych tokenów, po prostu realizować zyski. A token Mavia kosztuje cztery dolary. Z tego co widziałem, większość osób dostało między tam dwanaście a czternaście tokenów. Nawet za dwie minuty gry, więc wydaje mi się, że jest to dość zadowalający wynik. Więc musimy tutaj wybrać, z której opcji będziemy konkretnie korzystać, czy idziemy w ByVotes. Z mojego doświadczenia wynika, że na tych ByVotes, jeśli zagłosujemy dobrze, no to dostajemy tam między pięć a maksymalnie piętnaście dolarów dostałem, także wydaje mi się, że Launchpool to jest dużo lepsza opcja. Zobaczymy jeszcze, jakie tutaj będzie A P R i może warto by było przerzucić na przykład te środki tutaj z Zeta na Mavia i wtedy wyciśniemy z tych opcji jak najwięcej. Więc to by było tyle ode mnie. Dzięki wielkie za uwagę. Musicie zdecydować sami, na którą opcję się decydujecie. A jeśli nie masz jeszcze konta na Bybit, sprawdź link w opisie i w podwieszonym komentarzu. Siemanko, pozdrówki, yo!